Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Magdalena Antoszak.
Dobry wieczór, mija godzina osiemnasta trzydzieści, to czas na najważniejsze informacje z naszego regionu. Zapraszam na serwis.
Ponad sześć i pół miliona dodatkowych pieniążków, czyli naprawdę na ten wkład własny, by wybudować salę gimnastyczną w szkole w Rozmierce, pieniądze są.
Od pierwszego stycznia otrzymamy osiemset plus dla rodzin. Rodzin, które są największą wartością.
Te opady, które były zapowiadane, na szczęście się nie sprawiły, nie sprawdziły w takich rozmiarach, jakie były wysyłane w postaci alertów.
Rodzice dzieci uczęszczających do szkoły w Rozmierce nie ustają w walce o przetrwanie placówki. Starają się także o budowę sali gimnastycznej w obiekcie. Inwestycje traktują jako kartę przetargową w sporze.
Pomysły reorganizacji szkoły w Rozmierce już kilkakrotnie napotykały na sprzeciw opolskiego kuratora oświaty podtrzymywany przez Ministerstwo Nauki i Edukacji. Rodzice nie godzą się na dowożenie dzieci do pobliskiej miejscowości Sucha, a to czekałoby ich, gdyby plany strzeleckiego ratusza doszły do skutku. W szkole podstawowej w Rozmierce uczy się osiemdziesięcioro dzieci, pięćdziesięcioro natomiast w połączonym z placówką przedszkolu. Działacze na rzecz przetrwania szkoły w Rozmierce naciskali, by burmistrz złożył wniosek o sfinansowanie ze środków ministerialnych budowy szkolnej sali gimnastycznej, co miało być kartą przetargową w sporze.
Burmistrz jednak złożył stosowny wniosek na budowę sali gimnastycznej dla, dla szkoły w Rozmierce w programie Olimpia w Ministerstwie Sportu. Jednakże wniosek ten posiadał karygodne błędy. Jednym z głównych błędów merytorycznych było to, że pan burmistrz wpisał, czy urzędnicy pana burmistrza wpisali we wniosku wymagany wkład własny gminy jako zero.
Pokrycie wkładu własnego gminy deklarowało wcześniej Ministerstwo Edukacji. Od strony formalnej okazało się jednak to bardziej skomplikowane. Wstępnie zatem wkład własny i tak gmina musi zadeklarować. Burmistrz Strzelec Opolskich Tadeusz Goc odpiera zarzut obrońców szkoły, jakoby gmina celowo złożyła wniosek nieskutecznie.
Złożyliśmy dwa wnioski. Dwa wnioski złożone zostały poprawnie dla Dziewkowic i dla Rozmierki. Mieliśmy informację, że sto procent środków zostanie zabezpieczone w przypadku sali w Rozmierce i się okazuje z korespondencji z ministerstwem, że nie. My nie mamy pieniędzy po prostu.
W sprawę włączyła się poseł PiS Wioletta Porowska.
Gmina w ostatnim czasie, czasie dostała pieniążki, specjalnie przygotowałam tutaj informację, którą można zobaczyć.
Ponad sześć i pół miliona dodatkowych pieniążków, czyli naprawdę na ten wkład własny, by wybudować salę gimnastyczną w szkole w Rozmierce, pieniądze są.
Poseł przypomniała o różnych rządowych formach wsparcia, z których samorządy mogą skorzystać. Jednak póki co inwestycje związane ze szkołą w Rozmierce nie znajdują się wśród priorytetów strzeleckiej gminy. Bartosz Sadliński, Kurier Opolski.
Do wyborów parlamentarnych zostało już nieco ponad dwa miesiące. Z województwa opolskiego do parlamentu trafi dwunastu posłów i trzech senatorów. Czy największe komitety wyborcze już mają sprecyzowane listy kandydatów? Sprawdzał Wojciech Bularz.
Duże ugrupowanie, trzy partie w koalicji i konieczność pogodzenia wielu interesów. Oficjalnie kwestia listy wyborczej Zjednoczonej Prawicy na Opolszczyźnie jest jeszcze otwarta.
Nasze listy wyborcze będą obwieszczone przez ulicę Nowogrodzką, przez pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego.
Ale nieoficjalnie mówi się o jedynce dla Pawła Kukiza. Trzecie miejsce miałoby być zarezerwowane dla przedstawiciela suwerennej Polski. Podobna sytuacja panuje w Koalicji Obywatelskiej. Ugrupowanie złożone z czterech partii ma nieoficjalną listę, której kierownictwo w Warszawie jeszcze nie zatwierdziło. Z przecieków wynika, że obecni posłowie Tomasz Kostuś i Ryszard Wilczyński mogą startować z odległych miejsc. Nie jest też znany los Witolda Zembaczyńskiego z Nowoczesnej. Zaskoczeniem może być jedynka na liście. Najprawdopodobniej będzie to kandydat z zewnątrz, Tomasz Siemoniak.
Przede wszystkim jak gdyby pozostawiam tą decyzję panu przewodniczącemu Donaldowi Tuskowi, dlatego że czterdzieści jeden osób, które mają być liderami list, to jest według mnie pewne spojrzenie strategiczne, centralne.
dwudziestu czterech kandydatów. Tyle osób będzie na liście mniejszości niemieckiej. Partia stawia na znane nazwiska posła Ryszarda Gallę, przewodniczącego struktur Rafała Bartka i wicemarszałek województwa opolskiego Zuzannę Donath-Kasiurę.
Stawiamy na ludzi, którzy gdzieś są znani, są aktywni, ale mogę też zapewnić, że na liście będzie dużo więcej znanych postaci, ale będą też nowe postacie z całego regionu. Budujemy tą listę oddolnie.
Podobnie klarowna sytuacja panuje na listach Konfederacji. Już osiemnastego lipca partia zaprezentowała swoją pierwszą trójkę na listach.
Podczas jednych z takich ostatnich rozmów politycznych z mieszkańcami województwa opolskiego zauważyłem, że problemy, z jakimi się oni borykają, to nie są problemy ostatnich czterech lat, tylko przynajmniej trzech dekad.
Nad swoimi listami pracuje Lewica. Nieoficjalnie jedynką może być znowu Marcelina Zawisza, a dwójką Piotr Woźniak. Na oficjalną listę czeka także koalicja ludowców z ruchem Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Z okręgu opolskiego do wzięcia jest dwanaście mandatów poselskich i trzy senatorskie.
Jeśli chodzi o terminy kalendarza wyborczego, to na razie do dwudziestego ósmego sierpnia będzie rejestracja komitetów wyborczych, a następnie do szóstego września już ta ostateczna rejestracja kandydatów.
Partiom pozostaje więc coraz mniej czasu na stworzenie optymalnych list wyborczych. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.
Prezydent Andrzej Duda podpisał dziś ustawę o podwyżce świadczenia pięćset plus, które ma obowiązywać od stycznia. Zostało ono podniesione do ośmiuset złotych. Założenia rządowego programu, który wspiera polskie rodziny, przybliżano dziś także w Kędzierzynie-Koźlu. Wiktoria Katus.
Dziś już oficjalnie można oznajmić.
Od pierwszego stycznia otrzymamy osiemset plus dla rodzin. Rodzin, które są największą wartością.
Dzięki programowi pięćset plus, który wszedł w życie w dwa tysiące szesnastym roku, sytuacja materialna wielu polskich rodzin znacznie się poprawiła. Teraz rodzice i dzieci otrzymają świadczenie w kwocie ośmiuset złotych.
Idea wspierania tych najmłodszych, tych najważniejszych, naszej przyszłości przecież, okazała się tak bardzo trafiona. Bardzo często słyszymy, że to jest program, który naprawdę pomaga polskim rodzinom. To jest program, który naprawdę pomaga polskim dzieciom.
W samym województwie opolskim rząd przeznaczył na ten cel pięć i pół miliarda złotych.
Realizujemy to, co jest najważniejsze dla przyszłości państwa polskiego, dla przyszłości polskich rodzin, bo stabilizacja i bezpieczeństwo finansowe to jeden z najważniejszych elementów funkcjonowania polskiej rodziny.
Rodziny, które już otrzymują dodatek w kwocie pięciuset złotych, by otrzymać świadczenie po waloryzacji, nie będą musiały składać nowych wniosków. Zmiana nastąpi automatycznie.
Te wszystkie rodziny, które otrzymywały do tej pory kwotę w ramach programu Rodzina pięćset plus, będą otrzymywały tę kwotę, tą kwotę zwiększoną o trzysta złotych w ramach programu Rodzina osiemset plus.
Szacuje się, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w ramach programu Rodzina osiemset plus do rodzin w całym kraju trafią łącznie dwadzieścia cztery miliardy złotych, a świadczenie otrzyma niemal siedem milionów dzieci. Wiktoria Katus, Kurier Opolski.
Ważne udogodnienie dla początkujących kierowców. Dziś uruchomiono wirtualne prawo jazdy w aplikacji mObywatel. Oznacza to, że już dzień po zdanym egzaminie można aktywować dokument i jeździć po całym kraju. Jednak nowa aplikacja ma kilka ograniczeń.
Dzisiejszy dzień jest datą wdrożenia rozwiązań technicznych umożliwiających obsługę, wdrożenie w ogóle tego, tego, tego tymczasowego prawa jazdy. Natomiast minister w swoim komunikacie również poinformował, że dopiero dwudziestego pierwszego sierpnia będzie możliwość powszechnej obsługi tego, no tego tak powiedzmy wynalazku, tej nowości. To będzie oznaczać ni mniej, ni więcej, tylko to, że jeżeli spełnią wszystkie wymagania, to jest po pierwsze w kryterium wieku, czyli będą w dniu uzyskania wyniku pozytywnego na egzaminie państwowym mieć odpowiedni wiek, nie będą miały żadnego zakazu aktywnego dotyczącego prowadzenia pojazdów, bezpośrednio po egzaminie e, odczekają chwilkę, Po, jeżeli mają zainstalowaną aplikację mObywatel, tą wersję najnowszą dwa zero, to po chwili będą w tej aplikacji mogli wygenerować tak zwane tymczasowe prawo jazdy i zgodnie z przepisami na terenie Rzeczypospolitej Polskiej będą się mogli poruszać pojazdem stosownym do uzyskanej kategorii.
Sytuacja meteorologiczna w regionie zaczyna się stabilizować. Średnie i wysokie stany wód mają tendencję do opadania, jednak służby stale monitorują sytuację.
Te opady, które były zapowiadane, na szczęście się nie sprawiły, nie sprawdziły w takich rozmiarach, jakie były wysyłane w postaci alertów. Pada, ale to nie jest padanie takie nagle, nagłe deszczu. W związku z tym ten deszcz powoli zaczyna wsiąkać w ziemię. W tej chwili największa sytuacja troski, nie powiem niepokoju albo zagrożenia, bo nie ma takowego, jeszcze raz powtórzę, ale troski i oglądu służb moich jako wojewody, ale też służb powiatowych i gminnych, to jest powiat nyski i podwyższony stan na Białej Głuchołaskiej. Tam w dniu wczorajszym do stanu ostrzegawczego pozostawało dwadzieścia centymetrów. W dniu dzisiejszym ta woda się stabilizuje i nic nie wskazuje na to, żeby stan w Białej Głuchołaskiej był przekroczony.
Do naszych stanowisk kierowania zostały, trafiły różnego rodzaju prognozy, zarówno meteorologiczne, jak i hydrologiczne. Nasze stanowiska kierowania zarówno na poziomie powiatowym, jak i wojewódzkim stale monitorują stan rzek, sytuację hydrologiczną. Na tą chwilę sytuacja jest dosyć spokojna. Jesteśmy również w stałym kontakcie z centrami zarządzania kryzysowego, zarówno na poziomie powiatowym, jak i wojewódzkim. Za poprzedni weekend, czyli od piątku do dzisiejszego poranka, odnotowaliśmy dwadzieścia sześć interwencji związa-, związanych z warunkami atmosferycznymi. Kilka tylko przypadków odnotowano podtopień i to były generalnie podtopienia związane z podtopieniami posesji.
Z badań wynika, że Polacy wypijają o pięćdziesiąt procent więcej napojów alkoholowych niż za czasów P R L. Od kilku lat około sześćdziesiąt cztery procent interwencji policji w przypadku podejrzenia przemocy w rodzinie dotyczyło sytuacji, kiedy sprawca był pod wpływem alkoholu. Dlatego w sierpniu Episkopat Polski zachęca do trzeźwości.
Walka o wolność narodu, poświęcenie polskich bohaterów, nadzieja na odnowę, jak również wielka radość z odniesionych zwycięstw. W sierpniu obchodzimy wiele ważnych rocznic historycznych i patriotycznych. Jako wyraz walki o wewnętrzną wolność, Episkopat Polski od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku zachęca w sierpniu do podjęcia dobrowolnej abstynencji.
Abstynencja, umiejętność powściągania, odmówienia sobie, to jest zdolność regulowania swojej wolności, stawiania sobie granic. Trzeźwość natomiast to jest styl życia. To jest taki styl życia, gdzie używamy rozumu, rozsądku, wartości, kiedy mamy jasno ustalone granice, umiemy wyciągać wnioski z bolesnych doświadczeń i używamy sumienia.
Apel o trzeźwość wciąż pozostaje aktualny. Nieumiarkowaniem w spożywaniu napojów alkoholowych, a także skrajną nieodpowiedzialnością wykazał się pod koniec lipca czterdziestopięcioletni mieszkaniec Grodkowa, który kierował Fiatem kompletnie pijany.
Badanie alkomatem wykazało ponad cztery promile alkoholu w jego organizmie. A to nie jedyny zatrzymany kierowca w naszym regionie.
Od początku roku policjanci na terenie naszego województwa zatrzymali ponad tysiąc nietrzeźwych kierowców. Tu mówimy o kierowcach różnego rodzaju samochodów. Natomiast jeśli mówimy o rowerzystach, to takich nietrzeźwych rowerzystów policjanci zatrzymali osiemset czterdzieści jeden dokładnie. Od początku roku policjanci również przeprowadzili ponad dwieście trzydzieści tysięcy badań stanu trzeźwości.
Zmienia się kultura picia Polaków. Alkohole niskoprocentowe coraz częściej zastępują wódkę. Wielu wybiera trzeźwość nie tylko w sierpniu, ale na stałe lub po trunki sięga okazjonalnie.
Mam dwóch synów, młodych, są to młodzi ludzie i nie piją. I y, dobrze się z tym mają, więc chyba coraz częściej jednak y, to młodsze takie pokolenie niż moje y, pije mniej.
Mam znajomych, to nie, oni nie piją raczej.
Wyobraża sobie pan imprezę, urodziny, imieniny bez alkoholu?
Tak, od ponad dziesięciu lat nie piję, więc wyobrażam sobie.
Statystyki są jednak zatrważające. Rocznie prawie dziesięć litrów czystego alkoholu oraz prawie trzy litry alkoholu nielegalnego pochodzenia wypija przeciętny Polak. Półtora miliona dzieci żyje w rodzinach z problemem alkoholowym. Prawie milion osób jest uzależnionych, a trzy miliony pije ryzykownie i szkodliwie. Z powodu przedawkowania alkoholu rocznie umiera prawie jedenaście tysięcy Polaków. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
Samorząd województwa opolskiego wesprze Opolskie Centrum Onkologii ponad dwoma milionami złotych. Pieniądze pomogą w zakupie sprzętu, który usprawni funkcjonowanie kliniki. O szczegółach Maciej Wójtowicz.
Rak to choroba, która atakuje znienacka. Przekonała się o tym pani Justyna, której niedawno usunięto złośliwy nowotwór piersi. Dziś trzydziestosiedmiolatka jest jeszcze w trakcie leczenia.
O chorobie dowiedziałam się w sierpniu przez przypadek podczas kąpieli. Wyczułam guzek, który był bardzo twardy. Na początku myślałam, że to jest krwiak, no ale niestety gdzieś siedziało mi to w głowie, więc pierwsze co to pojechałam do rodzinnego lekarza, no, któremu po prostu przedstawiłam, on od razu powiedział, że jest to guz.
Lecz jak podkreśla pacjentka, dzięki empatycznemu i profesjonalnemu podejściu pracowników Opolskiego Centrum Onkologii, wyróżniającego się na tle innych klinik, szybko zdiagnozowano chorobę i rozpoczęto leczenie, dając jej szansę na normalne życie. Dziś ośrodek zrobił kolejny krok ku poprawie jakości świadczonych usług. Dyrekcja podpisała umowę z Urzędem Marszałkowskim na dofinansowanie do zakupu niezbędnego sprzętu.
To pół miliona złotych na dofinansowanie zakupu mamografu. Kolejny mamograf, który będzie kompatybilny ze sprzętem, który tutaj jest. W jego skład wchodzi też urządzenie do biopsji. To bardzo ważne, abyśmy mogli cały czas świadczyć usługi naszym pacjentom.
Zakup drugiego mammografu wsparło również Ministerstwo Zdrowia kwotą sześciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych. Dodatkowy sprzęt znacznie ułatwi pracę lekarzom oraz zwiększy częstotliwość wykonywania badań profilaktycznych.
Jesteśmy ośrodkiem onkologicznym, Jedynym w województwie, więc no, jest bardzo dużo pacjentek. Ten sprzęt jest nam bardzo potrzebny. Tak jak mówiłam, upłynni nam to pracę, wszystko będzie przebiegać płynnie, sprawnie i przyjemnie.
Z budżetu województwa zostanie przeznaczone również ponad milion siedemset tysięcy złotych na zakup systemu mikroskopii wirtualnej wraz z serwerem i oprogramowaniem do analizy obrazu próbek. Skaner usprawni proces przeprowadzania badań, których w Zakładzie Patomorfologii Opolskiego Centrum Onkologii wykonuje się około siedem i pół tysiąca rocznie.
Będziemy mogli e, skanować preparaty mikroskopowe i oceniać je, niekoniecznie będąc na, na miejscu w, w zakładzie, wysyłać je do konsultacji.
Będziemy mogli sfotografować ten materiał, który został pobrany na bloku operacyjnych i przesłać go, czy udostępnić go na urządzenie przenośne, tablet, komputer, a nawet telefon do każdego miejsca na świecie. W tym momencie nie będziemy ograniczeni przyjazdem lekarza do nas.
Ma to na celu skrócenie średniego czasu analizy próbki z pięciu do nawet dwóch tygodni. Zakup obydwu sprzętów to koszt prawie trzech milionów złotych. Mają one zostać udostępnione pacjentom do końca listopada tego roku. A warto się przebadać, bo jak mówi pani Justyna, nie można unikać lekarzy, którzy chcą nam pomóc.
Jeżeli widzimy e, jakiś guz, czy coś nas niepokoi, czy brodawka się zmienia, czy mamy jakieś bóle piersi, nie czekajmy. Naprawdę, bo to nie jest wyjście. Bo tak prędzej czy później nas to czeka, tak mamy szansę na życie.
Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.
Już za sześć dni wyruszy czterdziesta siódma piesza pielgrzymka opolska na Jasną Górę. Trwają zapisy u przewodników, a także przez stronę internetową. Pątnicy dotrą do Częstochowy w sobotę dziewiętnastego sierpnia.
Tematem przewodnim naszej pielgrzymki opolskiej, pieszej pielgrzymki opolskiej na Jasną Górę jest Wierzymy w Kościół Chrystusowy, zgodnie z tematem roku kościelnego. A zapisy, tradycyjna forma, czyli można u przewodników w zakrystii, w zakrystiach, może czasami kościoła, w kancelarii parafialnej, ale też jest taka nowość, możemy się zapisywać przez stronę Pielgrzymki Opolskiej, jest tam zakładka, którą można kliknąć i tam się już wszystko wyjaśnia, co można podać i co można tam zrobić i zapisać. Nowością też jest to, że pytamy o nocleg, czy wszyscy pielgrzymi mają nocleg, bo mamy funkcję kwatermistrza, który właśnie odpowiedzialny jest za zorganizowanie całego noclegu, noclegu dla wszystkich pielgrzymów, dla grup. Tym kwatermistrzem jest ksiądz Łukasz Waligóra, wikary w parafii Świętego Jacka w Opolu.
Oglądają Państwo główne wydanie Kuriera Opolskiego, a przed nami kolejne informacje z regionu w skrócie. Zapraszam.
W miejscowości Antoniów przy ulicy Powstańców Śląskich wybuchł pożar. Ogień strawił stojący nieopodal blaszany garaż. Jak ustalono, ogień powstał w wyniku zapalenia się składowanych w garażu elektronarzędzi i akumulatorów. Na miejscu z płomieniami walczyli strażacy z O S P Antoniów, Schodnia oraz jednostki ratowniczo-gaśniczej z Opola. Na szczęście w zdarzeniu nikt nie ucierpiał. Jak podaje Nowa Trybuna Opolska, budowa kanalizacji w Szybowicach pod Prudnikiem pogrążyła finansowo gminną spółkę komunalną. Inwestycja miała kosztować dwanaście milionów złotych, a ostatecznie wyszło osiemnaście milionów złotych. Prace były o sześć milionów droższe niż zakładano. Spółka jest w tarapatach i pilnie szuka pieniędzy na zapłacenie faktur. Więcej informacji na ten temat znajdą Państwo w najnowszym wydaniu N T O. W Ligocie Górnej bocian uwięził się w gnieździe. Na pomoc ruszyli mu strażacy. Udało im się dostać do gniazda i uwolnić zaplątanego ptaka. Zaopiekowali się nim strażnicy miejscy, którzy zawieźli zwierzę do weterynarza. Więcej informacji na ten temat znajdą Państwo na stronie internetowej opole kropka t v p kropka p l. Z okazji zbliżającej się rocznicy Święta Niepodległości Ukrainy zaprezentowano antologię poezji pod tytułem Ciężar pyłu haiku dla Ukrainy. Tomik zawiera miniaturowe wiersze haiku opowiadające o wojnie, wydane w trzech językach: polskim, ukraińskim i angielskim. Spotkanie odbyło się w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej w Opolu.
Podjęliśmy wyzwanie, aby zaprezentować Państwu wiersze artystów, poetów ukraińskich i zaczynamy właśnie dziś tąże, tęże prezentację. Będą to artyści polscy, którzy napisali swoje wiersze na temat Ukrainy, ale też będziemy recytować wiersze artystów ukraińskich.
Mój wiersz mówi o troszkę może żartobliwie albo kpiąco o strachach na wróble, które poprzebierane są w mundury agresora, a akurat nadchodzi czas żniw. To była pora, kiedy Rosjanie niszczyli zasiewy, palili zboże, kradli zboże.
Ten materiał zamyka nasz główny serwis. Zaraz po nim prognoza pogody, a następnie rozmowa dnia, w której gościem Tomasza Gduli będzie Jerzy Czerwiński, senator R P S z Prawa i Sprawiedliwości. A na kolejne serwisy informacyjne zapraszam na godzinę dwudziestą trzydzieści i dwudziestą pierwszą trzydzieści. Dziękuję za uwagę. Przyjemnego wieczoru. Do zobaczenia.